Siemano, z tej strony Kudłaty. Jestem dużym fanem serii Dark Souls, ale do tej pory nie miałem okazji ograć sobie Elden Ringa z różnych przyczyn prywatnych, więc teraz, kiedy zacząłem pierwszy raz przechodzić tę grę na streamach, stwierdziłem, że nagram wam film o swoich pierwszych wrażeniach z tego tytułu w porównaniu do Dark Soulsa. Więc jak prezentuje się gra z perspektywy nowego gracza? Sprawdźmy to. Początek jak w większości gier. Oglądamy opening oraz bawimy się obszernym edytorem postaci. Startowe klasy do wyboru są. Startowy item, który chuj wie co robi? Jest. No i oczywiście jak ktoś chce, to może stworzyć Shreka. Jak na FromSoft przystało, w intrze mamy przedstawione podstawowe lore o świecie Eldena oraz lekką zapowiedź bossów, których spotkamy na swojej drodze. Ale zaraz, chwila. Czy FromSoftware zabrakło budżetu? Albo czasu? Co jest kurwa? Dlaczego intro to pokaz slajdów, kiedy Dark Souls 1 miał tak zajebiste intro? No cóż, może R.R. Martin wziął pieniądze z góry. No anyway, zaczynamy grę. Typowy soulsowy początek, czyli wiadomości na ziemi oraz pierwszy boss. Zaznaczę, że z całkiem ciekawym designem, który oczywiście spuszcza nam solidny, konkretny Chwilę później jesteśmy w kolejnej lokacji dla noobów, ale tutaj pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy. Gra ma mini tutorial w postaci krótkiego dungeona oraz ciągle wyskakujące pop-upy, których jak na prawilnego gracza przystało, połowy nie czytam. Ten krótki fragment tłumaczy nam wszystkie podstawowe mechaniki gry w bardziej dosadny sposób niż miało to miejsce chociażby w Dark Soulsach, więc dla każdego, kto nie grał w inne tytuły, na pewno przydatne, więc raczej zaliczam na plus. Po krótkiej podróży windą czeka nas pierwszy kontakt z otwartym światem. No i ładne widoczki. Gra prezentuje się naprawdę prześlicznie, ale też ma inny klimat niż Dark Soulsy, no czy Bloodborne. Na pierwszy rzut oka ewidentnie nie jest tu tak ciemno i mrocznie jak w innych tytułach FromSoftu, ale niech nikogo to nie zwiedzie. Świat gry nadal ma postapokaliptyczny klimat, widocznie Miyazaki właśnie takie światy uwielbia przedstawiać w grach, czyli miejsca, które swoje lata świetności mają już dawno za sobą. W grze także pierwszy raz pojawia się mapa, ale ta jest odsłaniana częściowo wraz z eksploracją, więc trudno stwierdzić, jak duża jest w rzeczywistości. Ze względu na otwartość, z początku wydaje się być nieco przytłaczająca w porównaniu do tej z Dark Soulsa i nie mogłem pozbyć się poczucia zagubienia w tej grze. Było to spowodowane dużą otwartością lokacji, ilością dziwnych przedmiotów, które się znajduje oraz tajemniczym lore gry. Nie uważam tego jako minus, gdyż może to prowadzić do chęci eksploracji oraz poznawania świata, no ale niektórych może to odrzucać, przynajmniej na starcie. Co do samej eksploracji, znajdywanie ukrytych między krzakami drzwi albo zejścia do jaskini przy plaży, znajdywaniu tych ukrytych dungeonów zdecydowanie boostuje nam dopaminkę. Każdy taki dungeon robi się w max 10 minut i system jest prosty. Po pierwsze design lochów, jest kilka, krypty, jaskinie, katakumby, kopalnie i tak dalej.
Wchodzisz do środka, pokonujesz przeciwników, unikasz pułapek, znajdujesz jakiś ukryty przedmiot, no oraz pociągasz za dźwignię, która otwiera wejście na arenę z bossem. Na końcu dostajemy lucik, no i gitarka. Pierwsze wrażenia z eksploracji tych dungeonów są dobre, wydają się ciekawe, każdy boss jest inny i tak dalej. Problem pojawia się, kiedy dungeony wpadają do maszynki recyklingu. Co prawda w pierwszych godzinach przy eksploracji Pogrobna to nie jest problem, gdyż każda lokacja, każdy boss są nowością. No ale niestety muszę przyznać, że teraz, kiedy już jestem na dalszym etapie gry, to poziom tego recyklingu dochodzi do absurdu. Uwierzcie mi, że nie będziecie chcieli robić kolejnej krypty z dźwignią i tym samym bossem na końcu. Wow, jeszcze nie widziałem takiego dungeona. Te dungeony były fajne na początku, <laughs> ale już na tym etapie, no to kurde. No ale może to narzekanie kogoś, kto stara się czyścić mapę i wąchać ściany, tak jak ja. No ale warto o tym wspomnieć. Co do postaci w grze oraz zadań. Po pierwsze, postacie ruszają ustami. No wow, udało się, Miyazaki i team dopięli tego. Ale skoro już <laughs> mamy oczywiście to z głowy, to no kilka rzeczy, o których chciałbym wspomnieć. Po pierwsze, dialogi jak zawsze nie mówią nic wprost i czasami po słuchaniu opowiastki starej baby z Lumbago, która chce mi powąchać paluchy, to nie mam pojęcia, o czym ona tak naprawdę mówi. No, natomiast jeżeli chodzi o questy, no to sorry, ale system jest identyczny jak w Dark Souls, ale jest to cholernie trudniej ogarnąć ze względu na ten duży, otwarty świat. Moim zdaniem to, co sprawdzało się jakoś w Dark Soulsach, tutaj po prostu już nie daje rady. Tak dla wyjaśnienia dam wam przykład. Questy w Dark Souls wyglądają zazwyczaj tak, iż spotykamy gdzieś postać, uwalniamy ją, po czym spotykamy ją w naszym hubie. Następnie ta oto postać przenosi się do innej lokacji, co jest uzasadnione lorowo, i tam też możemy ponownie wejść z nią w interakcję. Zazwyczaj musimy spotkać takiego delikwenta w kilku miejscach podczas naszej rozgrywki, żeby zakończyć jego questline. Oczywiście nie jest to tak proste, gdyż pomimo iż Dark Souls nie ma tak obszernego świata jak Elden Ring, to jednak nadal mamy często wybór, w jakiej kolejności udać się do danych lokacji. Powodzenia z zrobieniem questa cebulowego rycerza w Dark Souls bez pomocy z internetu, no kto wie, ten wie. No i tworzy to problem, gdzie po prostu możemy minąć się z daną postacią, gdyż udaje się ona do lokacji, którą my już wcześniej zrobiliśmy i tak naprawdę nie mamy powodu, żeby tam wracać. Albo po prostu robimy lokację i tej postaci nie zauważamy, bo gdzieś sobie siedzi w kącie. Wydaje mi się, że ten problem w Elden Ringu jest tym bardziej wyolbrzymiony ze względu na to, że są duże połacie terenu, które są dość puste i kiedy po prostu postać stoi gdzieś przy drzewie albo przy jakimś murku, potrafi zlać się tak naprawdę z terenem. Jest niesamowicie łatwo pominąć takiego typa. Co próbuję przekazać, to to, iż aby popychać w Soulsach questy do przodu, trzeba rozmawiać z NPC-ami w różnych lokacjach w odpowiedniej kolejności, co praktycznie graniczy z cudem, jeżeli gramy bez solucji, zwłaszcza w Elden Ringu, bo jest tutaj dokładnie to samo, ale no to już jest do kwadratu ze względu na to, jak duża jest mapa i nieliniowość tej gry. Obstawiam, że większość graczy przechodzących Eldena pierwszy raz, no niestety pomija większość tych questów.
W temacie eksploracji dodam jeszcze, że nowością w Eldenie jest posiadanie poczciwego osła, na którym możemy przemierzać mapę. Jak najbardziej ma to sens przy wielkości terenu. Sterowanie jest jak najbardziej ok. Z siodła można także walczyć, co przydaje się nawet przy niektórych walkach z bossami, jak na przykład smoki. Aczkolwiek podczas skakania swoim osłem tu i ówdzie czasami miałem problem z oceną, czy mogę zeskoczyć z tej wysokości, czy też nie. W Dark Souls było to łatwiej ocenić ze stałym wzrostem otrzymywanych obrażeń, w zależności od wysokości. W Eldenie natomiast mam wrażenie, że często albo nie otrzymuję żadnych obrażeń od grawitacji, albo po prostu ginę na miejscu. Co? Jedna rzecz, której istnienia szczerze nie rozumiem, to są teleporty. Podczas rozgrywki dość często natrafiamy na miejsca, z których możemy się teleportować, niekiedy nawet na drugi koniec mapy. Jest to mechanika, której sensu na razie nie widzę. Niektórzy podpowiadali mi, że działa to jak taki sneak peek na krainy, które będziemy eksplorować w przyszłości. Jeżeli o to chodzi, to po prostu nie podoba mi się ten zamysł. Wolałbym systematycznie, powoli zbliżać się do ukazującego się w oddali zamku, aniżeli nagle teleportować się tuż pod jego bramę z kompletnie innej lokacji. Moja teoria co do tej mechaniki jest taka, iż wykorzystując te teleporty można jakoś umiejętnie i szybko przeskakiwać do jak najdalszych lokacji, co może przydawać się w speedrunach albo ułatwia zdobycie odpowiedniego przedmiotu, którego potrzebujemy do builda, no i wiemy, gdzie go szukać oczywiście. No ale na razie jeszcze nie jestem tego pewien, więc jeżeli wiecie, jaki był zamysł twórców dla tej mechaniki lub w jaki sposób inni gracze ją wykorzystują, to napiszcie odpowiedź w komentarzu. Natomiast na pierwszy rzut oka ta mechanika po prostu mi się nie podoba, bo psuje mi flow z odkrywania świata. Teraz mięsko, czyli przeciwnicy i walka. Jak to w grach FromSoftu przystało, trafiłem na sporą różnorodność przeciwników już od samego początku. Klasycznie mamy rycerzy na koniach, smoki, wilki, kraby, niedźwiedzie, gigantów, szkielety i ufoludy? No tak, gra miesza trochę średniowieczne klimaty fantasy z Dark Souls z tymi z Bloodborne, czyli bardziej kosmiczny horror. Na każdym kroku widać, że przy tworzeniu Eldena deweloperzy czerpali garściami ze wszystkich swoich poprzednich gier. Nawet w animacjach wrogów można zauważyć zapożyczenia, nawet z takich gier jak Sekiro. Zauważyłem też, że w grze pojawia się niekiedy duża ilość przeciwników. Znajdujemy obozy, które są pełne wrogów. Jasne, większość z nich to popierdółki, ale zastanawiam się, dlaczego twórcy zdecydowali się na taki koncept. Czasami mam wręcz wrażenie, że tak zaprojektowali niektóre lokacje, aby gracz po prostu przez nie przejechał, omijając wrogów. Oczywiście można ubijać każdego przeciwnika na swojej drodze, ale w Eldenie jest to po prostu bardziej upierdliwe niż w innych Soulsach. W grze pojawiła się także nowa mechanika summonowania. Tym razem nie graczy, tylko można powiedzieć, że NPC-ów. Nie wypowiem się zbyt wiele na ten temat, gdyż po prostu świadomie zignorowałem tą mechanikę. Aczkolwiek widać, że nie jest ona na doczepkę i przez całą grę zbieramy masę nowych kreatur do przywoływania, które także możemy ulepszać.
Cały system ma trochę zamysł kolekcjonerski, co jest ciekawe, ale nie jestem do końca do tego przekonany. Wydaje się to średnio pasować do całej rozgrywki. Muszę sobie kiedyś zrobić takiego runa pod przywoływania z samej ciekawości, gdyż wydaje mi się, że może to zmieniać rozgrywkę diametralnie, gdy masz małą armię stworków tankujących dla ciebie przeciwników. Może stąd też te lokacje z dużą ilością wrogów, żeby zachęcić do korzystania z pomocy, no nie wiem. A propos przeciwników, jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć. Problem niestety, no jest z kamerą. Przykładem mogą być na przykład smoki, czy jakieś olbrzymy, czy inne stwory. Fajnie, gdyby kamera przynajmniej była jakoś bardziej w Eldenie dostosowana, że na przykład jeżeli walczysz z dużym przeciwnikiem, no to się jakoś bardziej oddala. Czasami to trochę gdzieś tam działa przy walkach ze smokami, no ale są bossowie, którzy po prostu totalnie zasłaniają mi ekran i ja widzę po prostu dupę swojej postaci, więc niestety to jest niefajne. Trochę zaskakuje mnie to, że From Software stwierdził, żeby tych przeciwników dać jeszcze więcej niż kiedykolwiek, kiedy tak naprawdę w każdej poprzedniej ich grze ludzie zazwyczaj narzekali na tych dużych przeciwników, ze względu właśnie na to, że gubi się w nich kamera. Te walki są często trudne do ogarnięcia i wydają się być po prostu nie fair. I niestety tutaj w Eldenie, czym dłużej gram, tym mam wrażenie, że tych przeciwników jest więcej i więcej. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo, więc niestety muszę zaliczyć to jako minus. Co do ekwipunku, to jest standardowo broń, pancerz i talizmany zamiast pierścieni. W grze jest zatrzęsienie broni, naprawdę przytłaczająca ilość, zważywszy na to, iż większość graczy przy jednym podejściu wypróbuje ich pewnie tylko kilka i zostanie przy jednej do końca gry. Istotną nową mechaniką natomiast są tak zwane Ash of Wary, czy popioły wojny po polsku. Pozwalają one na dodatkową kustomizację naszych broni. Możemy zmieniać skalowanie broni pod bardziej użyteczne dla nas statystyki oraz wybrać, jaką specjalną umiejętność będziemy posiadać. Na przykład takie zgniatanie dupą, bardzo fajne. Mechanika kustomizowania broni jest świetnym dodatkiem, ale też może wydawać się przytłaczająca do ogarnięcia. Aż trudno jest mi sobie wyobrazić doświadczenia z grania w Eldena przez kogoś, kto nie miał styczności nigdy z Souls-like'ami. Najpewniej gra cię przytłoczy ilością mechanik i wyższym poziomem trudności niż przy innych grach AAA, no lub kompletnie cię zauroczy i wciągnie na setki godzin. Na temat multiplayera się nie wypowiem, gdyż nie wchodziłem w interakcję z innymi graczami, no oprócz czytania wiadomości, które znajdujemy. One są jak najbardziej przydatne, aby szukać iluzorycznych ścian oraz innych sekretów. Z poziomem trudności w Eldenie jest różnie. Jako że w grze nie uświadczyłem skalowania, na szczęście, to zdarza się, że przeciwnicy są dość słabi lub zbyt mocni jak na nasz level. Niekiedy zdarzyło mi się zniszczyć bossa w kilka sekund, pomimo tego, że nigdy nie farmię expa, na po prostu eksploruję. Na ogół gra jest całkiem wymagająca, jak na Soulsy przystało, ale jak najbardziej do ogarnięcia.
Dla świeżych graczy mam jeszcze możliwość przywoływania innych graczy, czy po prostu swoich stworków, więc jak sobie nie radzisz, to ułatwiaczy jest dużo. Ogólnie nie polecam grać nadmiernie z przywoływaniami, no bo jednak moim zdaniem zaburza to trochę sens tych gier, w których to właśnie chcesz zderzyć się ze ścianą, która wydaje się nie do przeskoczenia, tylko po to, żeby po kilku godzinach, a może dniach, po prostu przelecieć przez nią. Chodzi o challenge i satysfakcję z pokonywania swoich słabości i rozwijaniu umiejętności. Jeszcze króciutko, co do muzyki jestem niestety trochę zawiedziony. Była epicka muzyka w Dark Souls 3, mroczne skrzypce budujące klimat w Bloodborne, czy po prostu kultowa już narracyjna muzyka z Dark Souls 1. No to niestety, ale muzyka w Eldenie po prostu wydaje mi się być bardzo generyczna. Jak na razie to nawet utwory podczas walk bossami nie zapadły mi w pamięć, no a szkoda. Aczkolwiek do końca gry jeszcze na pewno dużo mi zostało, więc może jakiś zajebisty utwór jeszcze się trafi. Podsumowując już moje wrażenia z Eldena, to mam wrażenie, że jest to Dark Souls, ale na sterydach. FromSoft wykorzystało wszystkie swoje doświadczenia z poprzednich gier, aby upchnąć jak najwięcej kontentu w swoim opus magnum. Czy im to wyszło na plus? No to już ciężko mi stwierdzić bez przejścia całego tytułu. Jak już ogram ten tytuł wzdłuż i wszerz, to na pewno będę miał jeszcze więcej przemyśleń. Gra jest bardzo dobra, zgarnęła nagrody gry roku oraz zachęciła mnóstwo nowych graczy, aby spróbować tych niesławnych już Souls-like'ów. Osobiście jako fan Dark Soulsa nie jestem pewien, czy otwarty świat wyszedł tej grze na dobre. Powtarzalność, przestarzały system questów, dość męcząca eksploracja przez duże otwarte puste tereny, no ale na plus nadal mamy fajnych bossów, wymagające wyzwania oraz responsywny, solidny gameplay. No trudno jest teraz sobie wyobrazić, jak miałoby wyglądać Dark Souls 4, no i to, co prezentuje nam From Software ostatnio, może być nieco martwiące, aczkolwiek są to raczej jedynie poboczne tytuły, więc sam jestem ciekaw, co Miyazaki gotuje w swoim kotle na główne danie. Myślę, że czas pokaże, no a ja dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych streamach. Siemano.